Cześć, siema, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym odcinku z gry Pokemon Go. Dziś trochę połapiemy Pokemonów, ale najbardziej chcę się skupić na tych zadaniach. Więc nie przedłużając, będę łapał poki yy, i w, będę robił cięcie często, żebyście nie czekali, aż się zrespią kolejne Pokemony. A ja będę, no fajnie się zaczyna, próbował trafiać nice'y. Dobra. No nie będę wam pokazywać I V Pokemonów, może pod koniec odcinka wam będę pokazywał. Dobra, siedzi. Ok, jest Duskull. Teraz poczekam, aż wejdzie na środek i rzucę w niego nice'a. No, no, opornie to będzie szło. Ale dobra. Siedzi. Okej, stunki jest. Poczekam, aż zaatakuje. No właśnie. I nice. Dobra, jeszcze trzeba dziewięć pod rząd. O, nie wszedł. Kolejny nice. Siedzi. Kolejny Duskull. O, równo, ma nawet y, równo dwieście C P. Dobra. No nie. Jest! Ja cię. Gdyby nie Beedrill, to już bym nie zaliczył tego zadania. Dobra. Siedzi, lecimy dalej. Okej, jest Sudowoodo, ma bardzo duże C P i na nim bardzo łatwo będę mógł sobie nice ponabijać. Ja cię. No, on będzie za każdym razem pewnie wychodził. Uuu, nawet great. Dobra, jeszcze cztery. Dobra. Kolejny. No nie! Siadł. A chciałam na nim poekspić trochę tych nice'ów. Dobra, cięcie. No kurde, jest Yamask. Yamask, za ja Yamaski zawsze na pineapie, bo są rzadkie. A teraz, znaczy wiadomo, teraz jest event, no to się często respią. U, krytyczne złapanie.
Zobaczcie, iluż mam candy. sto trzy. Więc mogę i już ewoluować galaryńskiego i normalnego. To już chyba nawet nie będę, nie muszę ich na pineapach łapać. A zobaczcie, czy mam jakiegoś... Mam trzygwiazdkowego. I chyba go nawet od razu ewoluuję. A co tam? I tak mam, mam zadanie. Ewoluuj cztery Pokemony. I jeszcze jakiegoś jednego ewoluuję i od razu sobie jeszcze w tym odcinku odbierzemy coś. Więc dobra. I... O kurde, jaki fajny. Co? W... Co? Dziwno. Czekaj, czekajcie. Cofagrigus. Cofagrigus. Fajny. Ale jak dla mnie Yamask lepszy. Okej. Czy zrespił się już Pok? Jeszcze nie. No, no to dobra. Zrobimy cięcie. No niestety albo stety jest Gastly, a na Gastly mi będzie bardzo ciężko na trafić, więc poczekam, aż zaatakuje i wtedy rzucę dopiero jemu tego Pokebola. No nie! Nie wiedziałam, że on jest tak daleko. Kurde. To trzeba też zapamiętać, czy trzeba mocno dorzucić do Pokemona, czy tak nie mocno. Dobra. Niby to zadanie jest proste, ale takie frustrujące, gdy ci wyjdzie. Dobra. Może nawet uda mi się odbić to, co straciłem. Okej. No nie. No kurde, wkurwił już mi ten Gastly. No, siedzi. Dobra, jest Misdreavus. I dalej próbujemy te nice trafiać. Siedzi. W międzyczasie ewoluujemy tego Murkrowa w Honchkrowa i od razu zaliczy się zadanie. Jest i Honchkrow.
No fajne nawet. Okej. No, w sumie możemy sobie odebrać te zadanie. Oby to nie był Gengar. Hunter! Jest! Jezu, myślałem, że nie trafi tego Nice'a. Dobra. Siedzi. Yy, dobra. Jak widzicie, za Huntera można się wymienić, ale patrzcie na to. Jakie on ma I V, a no do tego mam chęć, żeby go ewoluować, więc może go się nawet trochę power, będę power-upował. O, jak raz. I dobra, lecimy. Jeszcze chyba nigdy nie będę miał, nie miałam takiego dobrego Gengara. Znaczy, jeszcze nie wiem, jaki to będzie, ale coś czuję, że będzie dobry. O ja, było widać Gengara już wtedy. Gengar, już mój drugi jest, jakiego mam ogólnie. Kurde, no. Mogę go nie power-upować, to by był dobry na Great League. A i można mega ewoluować. No i dobra, zostawię sobie takiego, na pewno się przyda na jakieś walki. Czy Pok się już zrespił? Jeszcze się nie zrespił, więc dobra, robię cięcie. No, mamy kolejnego Stankiego. Na Stanki mi się dobrze nabijało. No nie, nie poczekałem. Wyjdź, wyjdź. Super. Dobra, lecimy dalej. Okej, mamy Szapeta. No, no nie. I tak nie miałem nabitych, więc... Kurde, do niego trzeba daleko dorzucić. No jeszcze się oddala w drugą stronę. No nie, ja nie umiem w ogóle rzucać na boki. O, jest. Chyba już nie da, dzisiaj nie dam rady zrobić tego zadania. Dobra, siedzi. Ech, kolejny szapet. No super, no. Jest, dobra, udało się. Ja od razu mówię, ten odcinek podzielę na dwie części, yy, bo nie starczy mi czasu, żeby nagrać, yy, znaczy, żeby minął ten cały insens, bo jeszcze zostało go czterdzieści minut. Zaraz wam pokażę. No, czterdzieści jeden nawet. Więc w jeden odcinek wszystkich Pokemonów nie wyłapię. Dobra, cięcie.
Postanowiłem jeszcze temu Gengarowi dać Charge T M-kę. Mam nadzieję, że będzie Shadow Ball oczywiście. Sludge Bomb. No niestety, no słaby atak. Yy, dobra. Czy Pok się zrespił? Nie, więc dobra. Cięcie. O, nawet nie trzeba robić cięcia. Tylko znowu Gastly. Dobra, na szybkiego i się udało. To teraz to oby tylko siadł. Dobra, siedzi. No kurde, kolejny Gastly. Dobra, jest. Jest. No coś mi się teraz poprawiło, łapanie tych Gastly. Dobra, siądzie. No siądzie, no to pięknie. O, zrobiło się zadanie. Złap sto osiem Pokemonów. Od razu je odbierzemy. O, i będzie Pokemon do złapania. Ciekawe, kiedy będzie Pokemon. No szybciej, no odbieraj się. No dziesięć potionów przydadzą się. osiem Raid Balli, a Pokemonem będzie Spirit Bomb. Mam jednego. Yy, na Golden Raspberry go złapię. Kurde. Teraz poczekam. No nie! Jeszcze na dodatek wyszedł. Dobra. Siedzi. Zaraz zobaczę, jakie ma I V. O kurde! Ładne. Dobra. I od razu jest kolejny Pokémon. Seal. Super. Dobra, chyba nie zrobię tego zadania. Jeszcze wychodzi z Pokebola. No nie no. Siedź w tym Pokeballu i nie denerwuj mnie. No, siedzi. Dobra, powoli będziemy się zbliżyć do końca odcinka. Jeszcze tak ze dwie minutki. Okej, jeszcze tutaj przeczytamy, co ten profesor Willow, nie pamiętam jak on się nazywa, mówi. Mm, mhm, my grand. Znów złap czterdzieści dziewięć Pokemonów. Niby proste, ale długie. Trzeba dużo Pokemonów łapać. Okej. Więc znowu cięcie. Jest Misdreavus. Mały C P, więc za pierwszym razem siądzie. Na najsie.
Raz, dwa, trzy. Siedzi. Okej. Dobra, jest Duskull. Yy, no nie, zapomniałam, że on się rusza. I... <laughs> Dobra, nie było tematu. Wow, nawet dobrze rzuciłem. No ale musi oczywiście wyjść. Raz, dwa, trzy. Siedzi. Okej, ja już mam sto dwadzieścia cztery candy do, do Skula. I dobra, i tu na razie na łapaniu zakończymy. Teraz posprawdzamy y, I V tych Pokemonów. Y, zaczęliśmy od tego Gastly'ego. Lecimy. No słabe, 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 słabe. O, Sudowoodo to może nawet być na Gyma. O. Dobra, lecimy dalej. Yamask, Gastly, Misdreavus, Gengar to zajebisty. Shuppet, Shuppet, Gastly, Gastly, Spiritomb, Seel, Misdreavus, Duskull. I tyle. Dobra. W tym odcinku to by było na tyle. To, to była pierwsza część. Na następny dzień będzie kolejna część. Okej, więc mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. No i cześć.